Hey Commander, can you unplug me? Just for a minute, I need some privacy. Headset off and stretch her neck out.
Czterech typa mnie goni. No nie, wypierdolę się znowu.
Gdzie? Wychodzimy, wychodzimy, kto ma itemy, wyjdźcie.
Przeciwieństwa są, przeciwieństwa są.
I remember it all. Bleed and shut out my calls. The air was so dusty.
No, przeciwieństwa nol, przeciwieństwa nol.
Her armor getting rusty. She found thoughts she never had.
Ja cię nagrywam, klec.
Her young ones were just as bad.
Polizał. Polizał.
Co to?
Ty plognął. Ty plognął. Cicho, cicho, uciekaj, uciekaj. Ty plognął bez seta, ty plognął bez seta.
Frajerem jesteś, Flota, tyle ci mogę powiedzieć.
Setem w sensie, setem całym.
Daj mi chociaż seta z niego, Flota.
O, <laughs> ja, dlaczego?
Nie, bo gościu mi zdjął na 4 hity, bo żeś mnie zostawił.
O, zabiłem. Plus 100 kurwa za Steve'a. Ja nie mam repów, ja nie mam repów.
Jaka reakcja.
Ja mam set podwójkę.
<laughs>
Ej, wrzaska chore napady cwaniakowe, kurwa.
Knok.
Pod bazą są, uważajcie.
Zdech?
Jeszcze jeden, ostatni hit.
Musimy knoka zrobić.
Flota
Flotam,
Wieża.
tego!
flotam.
O kurwa, Albi.
Zostaw mi go!
Rzuć.
Steven. Knoknij.
Albi, rozkop.
No knokajcie się.
Ja pierdolę.
Chodźcie, biegniemy tamtego, gonimy od razu tam.
Nice.
Dark inside of me, dark familiarity, something dark inside of me.
No, ma 7 kontakt,
A Flota to jest chyba cztery części graczy, którzy mają lagi.
Open your
Ja już nie mam, już nie mam.
Zabiłem. Jezus Maria polizał. Kurwa, ostatni hit. Ja nie zabiję go. <laughs> O kurwa.
Dacie dwie seta, proszę.
Dobra, macie. Daj, bigo, bigo, bigo. Nice.
Daj mi tego seta, proszę.
No ja jestem debilem, zaraz zadam.
O tu się.
Która strona?
No przy bazie, przy bazie.
Dawaj, dobra, walimy ich.
Dedam, dedam. Zamknij pizdę teraz.
2 300, jeszcze raz się powtórzę.
Ja nie słyszę, bo
To problem masz.
Dedam, dwa serca, dwa serca. Pół serca mam. Pół serca mam, debile.
Knopki, dobrze, ładnie.
Nice. Zajebać to. Co on zjadł? O chuj. Co on zjadł? Nice. Kolejny, kolejny, dawaj go, dawaj, dawaj.
My to będziemy pilnować.
Ja cię nagrywam, kleć.
Zespawnił się, zespawnił się.
Polizał.
Ja pierdolę, ale to są debile.
Plus 170.